Partnerem odcinka jest serwis nieruchomości w Kambodży kropka p l. Twój zaufany partner w Kambodży od dwa tysiące dziewiątego roku. Pomagamy Polakom w zakupie nieruchomości, realizacji projektów deweloperskich, obsłudze prawnej, zakładaniu i prowadzeniu firm, otwieraniu kont bankowych, wizach, pozwoleniach na pracę, anonimowym transferze środków oraz wymianie krypto. Sprawdź w w w kropka nieruchomości w Kambodży kropka p l.
Przyjechał Marcin.
Ulala, el chicken.
Z dziewczyny były, kupiły chickena.
Let duck.
No tak, wiadomo, bo Azjatki to
Słuchajcie, dziewczyny robią jedzenie. Coś tu, coś tam. Aż mi zaparował wyświetlacz. Słuchajcie, po wygotowaniu kości dla psów taka galaretka się zrobiła, że ją zjem. A, a my mamy tutaj, witam wszystkich, ach, już przywitałem w kolejnym odcinku. I zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Nawet może kapelusz coś nagrać. Tylko że zimne już chyba niestety. Trudno. Dobra, i zaraz będzie następne wchodzić. Pięknie. Dobra. Kolejne dania wjeżdżają w przyniesieniu June, bo nie wiem, kto zrobił. O, ładnie to wygląda. Robi wrażenie. Dobra. O, jeszcze tak jest. Dobrze, to taką mamy dzisiaj kolację. Nie kej paj sypin. Plan sypin. Dobra, słuchajcie, i tak zaczynamy naszą ucztę. Tu już Strejlej rozbiera kurczaka. Mamy tutaj lokalne takie kwaszonki, mamy sos, mamy tutaj wołowinę taką, jajko, zupę z flaków ichnią tutaj. No jest w czym wybierać, a jak nie, coś się jeszcze dołoży. A ja byłem jeszcze pałeczki przynieść. O. Dobra, i to jest dla Stefana, bo tu siedzi i czeka grzecznie. Masz.
Chicken head.
A.
Lucky, no, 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 no.
Bo Laki się tu nam wprasza i przeszkadza. Dostał nawet coś, ale ten, a, a Stefan tak grzecznie się siedział, to dostał.
Tôi nè. Tôi liền.
Słuchajcie, na wieczór oglądam sobie live C B C B i taką jajecznicę zrobiłem na luźno. Luźną, trochę ryżu pod spodem jest, no w ten sposób, bo kapelusz robi takie mocno zasmażone, a ja, Chińczycy tak robią, Azjaci, a ja robię taką luźną jajecznicę. Dopowiem, że już jestem po live z June, tak, już po. Słuchajcie, dzień kolejny, dziewczyny będą jadły lunch, śniadanie, to jest coś takiego. A ja z kapeluszem jadę na chińskie magazyny, bo przyszedł towar z Chin w postaci akcesoriów do mojej kamery Insta trzysta sześćdziesiąt. O, widzę, tam jest June. My z kapeluszem przyjechaliśmy do restauracji przed tymi chińskimi magazynami. Marcin podlewa te kwiaty, bo one jednak są pod dachem tutaj, te wiszące. Teraz nie ma komu. Nawet jak deszcz pada, to jak zacina, to okej, a jak nie zacina, no trzeba podlewać.
Słuchajcie, to jest prawilnie nalane piwko. Idę zobaczyć, Marcin tam kupuje szaszłyki. Są i kury, które gania Stefan, jak tu jest. Hello. No i będziemy mieli szaszłyczki prosto z takiego fajnego grillka. To się sprzedaje na YouTubach. Co tam wybrałeś?
To wszystko to, to dla nas.
O. Dobre.
Skóra wieprzowa, szaszłyk wołowy, podrobił.
Tak.
Wątróbki.
Ale robi się aż skwiercz. Pomogę pani trochę poprzekładam, żeby nam się nie przypaliło. Mm. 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 No i to się nam w taki kartonik styropianek, ale na liściu banana, żeby, no wiadomo, jest to gorące, żeby się stopił styropian, przykleił. Dobra, i taka jest nasza, nasza lunch, no bo chciałem powiedzieć kolacja, nie kolacja. No, to można zaczynać. Jeszcze tabasco. Słuchajcie, jedziemy na chińskie magazyny. Później wrócimy jeszcze do Polonii, ale wpierw się zatankujemy. Dojechaliśmy na magazyny. Widzę, że mają serwis z Tajlandii, też tam tanio można kupować. Słuchajcie, siedzę z Marcinem. Nie wiem, kiedy ten materiał wypuszczę, ale mam jeszcze dzisiaj live'a z June, bo jutro June wyjeżdża, to jeszcze jeden live. Nie wiem, czy ten live już był, czy dopiero będzie, bo nie wiem, kiedy ten materiał wypuszczam.
Żadnego.
Marcin, słuchaj, przez te siedzenie tutaj kapelusz już pojechał, a my dwa projekty żeśmy wymyślili dzisiaj, w które wdrażamy.
Tak, to prawda.
Jutro live u mnie na kanale najprawdopodobniej, tak?
Mhm. Może tak być. Mhm.
Jutro live, bardzo ważne, coś w ogóle i zupełnie inny projekt też zaczynamy, na pewno wiele osób będzie zainteresowanych i tu wszystko wychodzimy teraz do was. Już teraz nie robimy dla nas, robimy dla was. Oczywiście tak jak ja mówiłem, też yy, musimy, tak, na tym polega, jak my będziemy mieli, to i wy będziecie mieli.
I zawsze uszczkniemy coś z tego, no bo to na tym polega to wszystko. Ale tak, jest, jest parę pomysłów dobrych.
Tak. Dwa projekty już wchodzą. <laughs> Pokaż. Czuję zadowolenie, Marcin.
Projekt jutro przeradza się w koncept, a koncept jutro przeraża się, przetwarza się, materializuje. Jutro już będzie pierwszy live. Zapraszam wszystkich, ja z Marcinem, zawsze te live'y dobrze chodzą. Dzisiaj z June, ale nie wiem, może to jutro wypuszczę, to już June było wczoraj. Tak czy inaczej, jeszcze jeden koncept, to się dowiecie też na dniach. No mega, mega sprawy. Jeden z drugim nie ma nic wspólnego, także dwa, dwie duże sprawy, dwie duże rzeczy będą się działy. Dobra, słuchajcie, ja już jadę do siebie. Marcin też zaraz jedzie do siebie, zamykamy. Kapelusz już pojechał, bo po drodze na market jeszcze kupić jakieś, jakieś żarełko do zrobienia. Chińskie. Marcin, ja jadę! No będę czekał, żeby bramę zamknął. Dobra, wróciłem. Laki po drodze za mną przybiegł. I tu widzę, Chińczyk przygotował żarełko. O, lubię tą kapustę. Ryba. Te już szaleją. Co chcesz powiedzieć? Szuka, jak tu od góry zaatakować. Na razie Lela ma przewagę. A kapelusz robi jedzenie. Wróciliśmy do domu. Nie wiem, czy nagrywałem. Chyba nagrywałem. Ja przed chwilą w basenie byłem. To będzie zupa jajeczno-pomidorowa. Tutaj przyprawki, co będzie robione. Czyli papryka zwykła, papryka ostra chili i czosnek oraz szędzian, to jak to powiedzieć, ginger. Zawsze mi ucieka słowo. Dobra, mamy sałatę, czy kapustę? Kapustę, nie sałatę, co ja gadam. Tutaj taka zieleninka, ryba. Okej. Ginger to jest, to jest ten. No miałem przed chwilą słowo, znowu mi uciekło. Okej. Dobra, olej.
Teraz to do tego, a to później będzie dopiero smażone na koniec, nie? To żeby bardziej podsmażona zieleninka była, to wpierw była smażona. Rozumiecie, nie? No, rozumiemy się. To dobrze. Czy jeszcze raz olej, jeszcze raz to trzeba będzie zesmażyć. Ci oni dużo oleju używają, nie? Azjaci. I mocno ścinają jajka, to nie jest tak jak u nas. Po kolejnych trzech minutach jest coś takiego. I pierwsze danie mamy zrobione. Teraz moje ulubione. Smażona kapusta. I, i objętość się bardzo zmniejszy zaraz. Oczywiście będzie sos sojowy do tego. Za jakieś parę minut wygląda to już tak. Trochę szczypiorka. Cianio i dziędziale mają? No to ten sos sojowy już jest dodany. Aż się kaszle od tego tutaj chili, które paruje z tłuszczem. Tłuszcznośnik tego chili, bo kapsaicyna się w tłuszczach rozpuszcza. Dobra. Dobra, z Chin przyszło jeszcze jedno takie, bo mi się tutaj to rozchrzaniło. Tu można czymś przylepić, ale kupiłem nowe. Najwyżej to sobie jeszcze naprawię w międzyczasie. Pierwsze co, sticker trzymetrowy, żeby mieć efekt drona z Insta trzysta sześćdziesiąt. Jak wędka, nie będziemy teraz tego rozkładać. Jutro to się rozłoży. Popróbujemy. I do tego dwa statywy, jeden uchwyt mocujący do motorka i jeden taki, no, mini tripod. Można go wyżej chyba z tego co wiem wysunąć, jeszcze będzie wyższy, nie? A tu kapelusza już ryba weszła. My tu zieleninę jak królika to dla naszych piesków. Wołowinka. Okay?
开始生姜大蒜小辣椒。
O.
搞掂好，都搞掂好。
Ja dla nich kroję teraz, żeby nam nie przeszkadzali przy jedzeniu. Ajo, Boże. Dobra.
Bella Stefan hot. Come on. Eating.
Tu kapeluszowa ryba wychodzi. Później wam efekt końcowy pokażę. No, dobra wołowinka dzisiaj. Słuchajcie, wczoraj trzy razy wynikła taka sytuacja, że June jakby nie rozumiała angielskiego i Strejlej jej przetłumaczyła, bo słyszała z daleka. Także myślę, że to już jest ten czas, że może i ze Strejlej live'a zrobimy, czemu nie? Myślę, że jeszcze ma gorszy taki poziom biegu, biegłego, no, takiego mówienia, tak? Bo, bo, bo tego doświadczenia ma dużo mniej, ale rozumie dużo więcej. Może nie dużo więcej, ale wczoraj były trzy razy, był przypadek, że to ona jej wytłumaczyła po khmersku, o czym my rozmawiamy, o co ja ją pytam. Także myślę, że już przyszedł czas, że za jakieś parę dni zrobimy ze Strejlej. No niech też, kurde, w tym uczestniczy. I oczywiście połowa dla niej. Wow! Looks good.
漂亮。
Ale ja tu nie lubię tego, bo to jest taka suszona ryba. Ale wygląda dobrze.
OK。
Słuchajcie, i w związku z naszymi dwoma też projektami, ja już tak mówię tutaj wszem i wobec, już tak definitywnie, że nie odnoszę się do żadnych afer tutejszych, lokalnych i tak dalej. Nie interesuje mnie współpraca z Marcinem, reszta, no, no nie, nie, nie odnoszę się do niczego, tak? Żeby była jasność, nie, nie inspiruję niczego i nie uczestniczę w niczym takim. No to by było na tyle, tak, z tego, co chciałem też powiedzieć i oświadczyć, nie? Bo mi się nie chce, a to już też nic nie daje, o tak powiem. E, zupa, kapusta, jajko i zaraz będzie ryba. I don't need rice, so for me no rice, please.
Yeah, me I need a little bit rice.
Mhm. Dobra, to tak to wygląda.
I Mm.
Wszystko podsunąłem do siebie. O, będę, ja będę żarł. Ej, dobre jedzonko.
嗯。
Mm. O, mm. John, what do you think about the Chinese food?
Very good food.
O.